Elo, witam was wszystkich serdecznie bardzo. Z tej strony Chucken bez kamery oczywiście, w goglach VR widzicie moją perspektywę, żeby była fajna imersja. Gramy sobie kurna w Pavlov VR Shooter, Steam Workshop 007 Facility, Team Deathmatch, Blue Team. Tutaj macie pin i w ogóle 30 minut. Ze mną jest Max, ja, Kiwi oraz Anti
Wiedziałem!
A nie!
Wiedziałem!
Wiedziałem, że to zrobisz.
Wiedziałem, że się... <laughs> Oczywiście linki do chłopaków macie w opisie.
Afarnest. O, udało mi się.
Antharnes, Antharnes.
Tak jest.
Atharnest, no.
Chłopaki zaczynają na YouTubie, Kiwiego znacie, Antiego jeszcze nie znacie, ale możecie go poznać.
No.
Linki w opisie, dziękujemy bardzo.
Tak.
Tak jak mówił Chucken, gramy sobie dzisiaj wyjątkowo w nowy tryb, bo marudziliście w komentarzach, że gramy tylko w Gun Game'a, Gun Game'a, Gun Game'a, to gramy dzisiaj w Team Deathmatch, youtuberzy kontra... No czy w sumie nie youtuberzy kontra widzowie, youtuberzy kontra youtuberzy. Inaczej, weterani kontra rekruci w ten sposób.
Znaczy ekipa kontra nowi, o.
O.
No to będzie awans dzisiaj.
Dlaczego Anti nie wibruje?
<laughs>
Szykowałem się na Digla.
I chciałbym tylko powiedzieć, że jeżeli przegramy, to jest to wina Chuckena, dziękuję.
Okej. No dzięki!
<laughs>
Kurde.
Ogólnie tutaj wybieracie sobie bronię tak jak w CS-ie, czyli każdy może wybrać sobie jaką chce broń, nie?
No ta.
Ulepszenia i tak dalej.
Touchpadem się wybierało, nie?
C.
Kiwi, jak coś, ja...
Ta, wciskałeś touchpad i później ten.
Chucken! Rush B!
Ok, suka bliat.
Kiwi, jak coś, ja nigdy nie grałem w Sea of Thieves, Jezu, <laughs> CS-a, ale, jak coś, to dużo grałem w Team Fortress 2, więc to
Nie ta gra. <laughs> O,
O,
prawie samo, tak?
Tak.
to się dogadasz z Chuckenem.
Prawie to samo, prawie to
polecam tego pana, polecam tego pana.
O, czekaj, to...
Chucken, ja ci powiem, że 4000 godzin ponad w CSK.
Jak dołączycie, to jeszcze nie zaczynajcie. Wybierzcie sobie najpierw broń, jak każdy już sobie wybierze broń, to wtedy lecimy.
Jezus Maria, ja grałem tylko kilkoma brońmi. A najlepszym był nóż.
To bierz te bronie, którymi grasz najlepiej.
Tak, no oczywiście.
Panie. Słuchajcie, dubeltówka. <laughs>
Ja wezmę swoją główną taktykę, czyli po prostu P90 i będę raszował na ludzi. Tak więc no.
Można też tak. Dobra.
Anti...
Jakby co? Ja jestem ready.
Ja się jeszcze
Tak, Kiwi?
<laughs> Mi się jeszcze ładuje.
downloaduję.
Dobra, dobra.
Mi również się ładuje.
Dobra, Anti, jak chcesz, żeby nie podsłuchiwali, to migowym się posługujemy.
Dobra, okej. <laughs>
Ej, to jest genialne. To jest naprawdę genialne.
3, 2, 1, zaczynamy.
O, idziemy na nich. Idziemy. Rush B, bliet.
Rush B!
Ja jestem ciekaw.
W ogóle czy się znajdziemy? To jest pytanie.
O, ciała.
Ty...
O, chyba znajdę tu gdzieś mój nóż. Poczekaj. Szukam swojego noża.
Dawaj. Dawaj.
Chyba ich nie ma w toalecie.
Uważaj! Czekaj za tobą!
Gdzie?
Za tobą!
Czemu ja nie mam...
Nie.
Cofaj się!
Shit, man. Nie sądziłem, że już...
Dobrzy są!
Jest, jeden padł!
Nie!
Chowaj się, chowaj się, osłaniam cię.
A, bo ja z pistoletem byłem.
Też jestem z pistoletem.
Osłaniam cię. Dobra.
Jesus.
Pięknie,
O, najgorzej.
Mojego noża nie znalazłem. Czemu ja nie widzę swojego życia?
Co ja zrobiłem?
obroniłem cię, Chucken. Dziękuj mi za to.
Dzięki. Tam stoi.
No.
A dam mu szansę, niech się ruszy.
Stoi tam? Cały czas tam jest?
Tak, już poszedł. Tam stał na końcu korytarza.
Gdzie? Dobra.
Oh man, oh man, oh man. Dlaczego?
Rozdzielamy się, Chucken, rozdzielamy się.
O, dobra, działa.
Ok. O, szedł! Gdzie? Skąd?
<laughs>
Stąd! <laughs> O.
Jest ich tu dwóch! Fuck!
Jak dwóch?
Dobra, mam jednego.
Było ich dwóch.
Jednego? Co wy gadacie? Nie umarłem. Chyba.
Zaraz umrzesz, spokojnie, zaraz umrzesz.
A, tak się to kupuje,
Umarł.
Tak.
okej.
Nie, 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 nie. Nie, czekaj.
I this.
Mówiłem, że zaraz umrzesz. No! No! Kiwi! Zostaw mnie! Nie wiem, czy to był Kiwi.
Chodź tu, chodź tu.
O Jezu. Gdzie? Nie! Nie, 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 nie!
Okej, ale plan był dobry, okej?
Biegnę, biegnę.
Aaaa! <laughs>
Max, zraszuję ich.
Mam cię.
Zraszuję ich, kurwa.
Raszuj! Raszuj ich!
Kiwi, to było genialne. Skąd ty masz taką fajną broń?
<laughs> Mówię ci, też padłem już.
O nie, widzę go!
Kupił sobie.
Tu jest.
Fuck.
Jest!
Nie.
Zabiłem ich!
Ale Chuckena zabiłem.
No!
No to było ładne, to było ładne. Rush B.
To nie było ładne!
Są tutaj!
Kiwi, Kiwi, zlikwiduj go!
Wiem, wiem, wiem.
A! Nie!
Mam. A, nie ma mocnych.
Ale ta mapa jest głośna, ocie panie.
Jezu, Kiwi, bardzo ci dziękuję. Ile masz HP?
Chucken, jestem za tobą.
Mało, chyba. Nie widziałem w sumie.
Elo?
Dawaj ich.
A!
Słyszę ich. Tam są.
Ty, czekaj, bo ja nie wiem, gdzie oni są.
Na prawo?
Ja wiem, ja też nie wiem.
<laughs>
Czekaj, schylę się.
Ej, nie wiem, gdzie oni są, ej. Musimy uważać. Uważaj, Chucken tam.
Ty, bo mi się ręce trzęsą normalnie z nerwów.
Są tam na końcu korytarza, Max!
Jest, widzę! Widzę, widzę, widzę!
O, nie!
Mam jednego.
Nie!
Dawaj drugiego, na górze!
Nie, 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 nie,
O!
Jest na górze.
nie.
Mam Maxa.
Za mną, za mną, za mną był!
Nie mam, nie.
Uważaj, Max.
Jak za tobą? O ja!
Mam Maxa.
O!
Też. A!
Kiwi!
Jadymy.
Dobra, dobra.
Nie, nie, czekaj.
Okej.
Trzeba z wami tutaj porządnie chyba.
Nie, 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 to był tylko magazynek.
Ale go zraszowałem. Ale go zraszowałem.
Trzeba was tutaj faktycznie chyba.
Mam.
Okej.
Oż w głowę dostałem! Nie no, ta broń jest beznadziejna, faktycznie PMK jest beznadziejna.
Oczywiście, że jest.
Dobra.
KMK? A!
Czuję się jak siły specjalne.
Jak go zaje.
Zategowałeś?
Yep.
Dlaczego?
O, ja chyba Maxa słyszę.
Nikogo nie słyszysz.
Słyszę, słyszę.
Uh-oh.
O shit!
Nie, to jest padł jakiś, halo.
Dobra, mam kogoś.
Co ten kiwi? Excuse me? No, dopiero co się odrodziłem.
O.
Chucken, co ty robisz?
No ginę przez nich cały czas.
Nie ma mocy. Nie!
Jest, dobra, dobra, dobra.
Dobra, Max mnie dorwał.
Mam go.
Jezu, te silniki tutaj są głośne w ciul.
Jeden próbuje mnie zajść chyba. Tak!
Kurde, halo.
Mówiłem, że mnie próbuje zajść.
I miałeś rację. Au!
Ja zawsze mam rację.
Max,
To!
Dobra.
<laughs> Słyszałem cię.
Jest!
Chucken, uważaj!
Trafiłem typa.
Trafiłeś go?
halo, bieg
Dobrze.
Są na końcu korytarza.
Naruto!
Biegnę go.
Cześć.
Chucken, chowaj się, pamiętaj, jak już cię gdzieś, wiesz...
To...
Mam jednego.
Nice.
Ja, ale... Jak?
Nie, Chucken!
Nice. Mam drugiego.
Na strzała byłem.
Brawo, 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 brawo.
Akacz jest dobry w sumie.
Tomek.
Aaaa! Ale ściągnąłem ci hełm.
O Jezu! O, nie, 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 to ja, to ja. A!
Szedł.
Zabił cię?
Nie! Kurde, bele!
Jak się... Gdzie mi tu?
Nie, Max.
Nice, Max,
Byłeś na strzała.
Po headshocie.
nieźle.
Mamy ich, mamy ich, mamy ich, dobrze.
Oni mogą teraz być
Uważaj.
Dobra, dobra.
gdzieś blisko.
Tak, tak, uważaj.
Os! Wyłonił się z pokoju.
Max.
Nice.
O, o.
Maxiu.
Jaka główka poszła.
Nie! <laughs>
Wybacz.
Kurde! Cisną nas! Chucken, musimy odwrócić losy meczu.
Sorry.
Nie, Chucken. Nie mogłem z tyłu go zabić.
Triple.
Nice! Nice, nice! Biegnę do ciebie już. Biegnę ci...
Quadruple. Ło, muszę przeładować.
Nice! Dawaj, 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 osłaniam.
Czekaj, zabijasz ciągle mnie, ty spam killer!
O nie, nie.
Leżę!
Z tyłu!
Właśnie zauważyłem.
Nie, nie.
Jest!
No Max, musiałeś być plany.
Jest, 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 jest. Idzie tutaj! Chucken, pomóż! Dobra.
Dobra.
Nice.
Kurde, ja mam mało życia.
Mój Boże.
Dawaj, idziemy, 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 chodź.
Kiwi, ja dalej nie mogę zmienić broni?
Przodem ja pilnuję tyłów.
Muszę jakoś zarobić? Czy jak to jest?
Nie, touchpadem. Naciskasz touchpad i musisz go jakby przycisnąć. Wtedy sobie broń wybierasz.
Znaczy...
Touchpad na lewo. Musisz kliknąć.
Uważaj, Chucken, uważaj. Uważaj, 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 mogą tu być.
Okej, nie, o.
Nie ma ich. Czysto.
O!
Mam...
Czysto! Benz! Chucken ginie.
Ej, dobra. To jest pistolet.
Dzięki, Max.
No.
Nie, nie strzela, okej. Może, nie, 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 nie tak. Może tak?
Ale Akacz jest zacny.
Nie.
<laughs> Nie!
Nice! Mam go.
Nie! A ja myślałem właśnie, czy jesteś tutaj gdzieś, czy nie ma.
Cześć, Max.
Ukryłem się! Ha, ha, ha! O! Strzelają!
Za mną, za mną, za mną! I am dead.
A, jesteś mój!
Uuu!
Ach.
Ja mam bardzo mało życia, Chucken. Musisz tu...
Biegnę, biegnę.
Nie chcę tego. No nie.
Shit!
Jest, czekaj na mamę.
Kiwi maloła, kiwi maloła, uważaj.
Jest!
Nie!
Miał loła! Centra...
Aha! Mam pistolet!
Bo go obiłem akaczem.
Zostaw to! A! Nie! Nie!
Nie!
Dobrze! Nice!
No nie, nie mogę coś.
Anti, zostaw jego rzeczy!
Stresuję się normalnie.
Anti tam jest! Anti tam jest! Uważaj!
O, shit.
BUM!
Okej, dobra.
Cholera!
Teraz tylko zmienić broń.
Cześć.
Nie!
Nie ma zmiany broni!
Tu jest, tu jest. Kurde.
Nie,
Nice! Nice, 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 nice. Mamy ich.
To był po prostu gangbang od dwóch stron. Tak się nie robi.
Jest głupie.
to było niesprawiedliwe.
Tak się robi.
Dobra, ty tam jesteś, Maxu.
O no, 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 no!
A, mam cię!
Kiwi był szybszy. Kiwi był dużo szybszy.
Słyszę kogoś za mną.
Uważaj.
Idą!
Oj, to ty, Max, sorry.
To jest to ja. Pod spodem, pod spodem jest. Odsuń się, odsuń się stąd.
Mam go?
Chucken, cofnij się, cofnij się.
Musiałem się wrócić, bo kabelek.
Nice! A!
Mam cię, Max.
<laughs> Dawaj, Chucken!
Nie,
Dobrze.
Mam cię,
Chucken!
<laughs>
kurde. Muszę przeładować.
Chucken. Tak się nie bawimy.
Tu najgorzej, jak się ktoś odrodzi zaraz koło ciebie, nie?
Je.
A! Nie, Kiwi, to ja. Chyba.
Czek, czek, czek.
Gdzie są?
Mam cię! Nie!
Kiwi, uważaj tyły. Kiwi.
Max!
Maloła, maloła?
Nice!
Dobrze.
Kurde.
O, ma tu loa?
Jest jeszcze jeden! O nie! Ilu was tutaj? No come on!
Mam max atak, udało się. Dobra. Nie.
Dawaj, Chucken, jak tam wjechał!
Panowie. Ty, Chucken co zrobił?
Wjechał, wjechał z kałachem, dobrze.
Debugging. O, shit. Shit. A.
Biegnę, biegnę ci z pomocą!
Już nie żyje.
Revenge.
Aha, okej. Chciałem dobrze. Nie wiem, gdzie są.
Ale nie, Akacz jest dobrym wyborem.
Wow! Dobra. Kiwi nice. To było dobre, kiwi.
Ty, co ty? Jeszcze, jeszcze. Ja nawet nie wiem, skąd strzelacie czasami do mnie.
To było dobre. O to właśnie chodzi.
Okej, nie mam broni. O, dobra.
Nie! Nie, Chucken!
Mam cię. <laughs> Słyszę twoje kroki.
Musiałeś w rogu się schować.
Masz go?
Okej.
Dobrze.
Tak.
Kiwi.
No jak on mnie cały czas...
Jest.
Kto?
Max, będziesz dominowany.
Anti?
Kiwi, ja wiem, ja się kryję gdzieś, nie wiem, bo się boję.
Kiwi mnie męczy.
Ale chcę ci pomóc.
Fuck, nice.
Mam go, mam go, mam go. W końcu.
Ty, no, z dwóch stron.
Zemsta! Zemsta.
Zemsta? Zemsta to ja powinien się mścić. Cześć, jakby to zrobić?
Cześć. Cześć, Chucken.
Bo ja dalej próbuję ogarnąć. Czy wy jesteście za mną?
Nie.
Nie, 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 niemożliwe, nie.
O, shit!
Chowaj się!
Dobra, mam jednego.
Shit, z końca korytarza.
Dobry jest.
No bardzo.
Czy ja mogę mieć jakiś granat?
Jak mnie wyczekał!
O, mam granaty!
Jak mnie wyczekał! Jest!
Nie!
Jest.
Cześć.
A Boże, tam przejście było.
Tak, jest przejście.
O, nie.
Chucken, uważaj.
O, man, nie tak!
Ej, Wow! Skąd? Nie wiem. Aaaa!
Nie, no ja!
Mam go!
Dzięki, Chucken, dzięki, Chucken, osłoniłeś mnie, brawo.
<laughs> Nie ma sprawy.
I ty czekaj tam, ty tam stój, dobrze.
Anti, ja cię potrzebuję na polu walki.
Ja wiem!
<laughs> Nie masz wsparcia, Kiwi? O, jakże mi przykro.
Dobra, dobra, spokojnie, daję radę.
Mhm.
Max, nie bądź taki wredny, dobrze? Cię znajdę!
Ty gadacie, ja nie słyszę kroków.
O to chodzi!
Dobra, Chucken jest.
A, o, poradziłem sobie, świetnie, gratuluję, Ezu.
Jak dwóch mnie zraszowało.
Nie!
Nice!
Boże.
Ty, no Max.
Zabiłeś dwóch?
No?
Nie, nie, jednego, jednego. Tylko gdzie jest teraz?
Nie, dwóch zabiłeś.
Nie!
Obaj byli w pokoju.
No.
Tak? No to uważaj, Chucken!
Nie, jest tu.
No jest jeden, no właśnie, mówię.
No tak, kurde, kłamczy,
Nice,
Przed chwilą to...
kurde.
nice, nice, nice. Jako kłamał perfidnie.
Jak? Ja myślałem, że ten, przecież był ze mną Anti.
O, obaj są na końcu korytarza, Max.
Widzę ich.
Nice.
Nice, brawo, Chucken.
Kiwi się wycofał?
Nice!
Dobra, zabił mnie.
Został jeden, został jeden.
Mam Chuckena. No nie!
Nice! <laughs> Zaraz.
O, kibelek. Poczekajcie panowie, muszę się...
O, wiedziałem, że się zaraz odrodzi! Już chciałem powiedzieć, że się odrodzi zaraz dam.
Poczekajcie panowie, ja tu widzę ten, no, pisuar, poczekajcie chwilę.
On do ciebie idzie. Chucken, on do ciebie idzie.
To,
Uważaj.
Zostaw mnie, zostaw mnie! Chwila prywatności!
<laughs> Wystraszyłem się.
Chciałem się odlać!
Jaka prywatność?
Kurde, ja ci zaraz
Nie!
Jest!
dam.
Max!
Ja ci zaraz dam bit.
<laughs> Cześć, Chucken.
O!
Chucken, to ja!
O.
Obiłeś mnie, głupku!
<laughs> Sorry.
Głupcze ty!
Naprawdę, dopiero teraz mi się udało odkryć tę jakże ważną rzecz.
Zmiana broni.
Świetnie! Tak! Dopiero teraz! Ale jestem szczęśliwy.
<laughs>
Lepiej późno niż wcale!
Chodź tu! Chodź tu!
Dawaj, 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 zabij go!
Chucken! Help! Chucken!
Chodź tu! I co teraz? Mam lepszą broń i co? A, mówię ci.
Chucken, gdzie ty byłeś?
Elo.
Gdzie jest Kiwi?
Nie wiem, nie słyszę typa.
Tu i tam, wszędzie jestem.
Też go nie słyszę. Jest za nami! Nice! Ubiłem go.
Ładnie, ładnie.
Dobra, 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 dobra. Mam ten przyczółek. Ej, to Chucken! Chucken.
Gdzie jesteś?
Chucken, stoimy tu.
Tam jest na końcu korytarza!
Widzę, widzę. <laughs> Kto? Gdzie? Którędy? Dobra, widzę go, widzę. Jest!
Nie, Chucken!
Brawo!
Nice.
Brawo, pięknie. Ej, Chucken, trzymamy tutaj tą pozycję.
Mhm.
Nie, Chucken, nie wierzę.
Tak.
Jakim cudem?
<laughs> Nauczyłem się.
Trzymamy tą pozycję.
Jest na końcu korytarza. Biegnie w twoim kierunku.
O, what the heck!
Dobra, Max zlikwidowany.
O nie! Dawaj go!
O!
Chucken też!
Mm.
O, ale Kiwi teraz poleciał.
Te.
Mają przyczółek.
Nie!
Jest!
Mam go.
To ja go ubiłem chyba.
A ty chyba, no. Bo ja nie dostałem fraga, ale ja się...
Panowie, czy w ogóle...
Nie!
Uważaj, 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 Chucken.
<laughs> Zabiłem.
Zginąłeś.
No, zebrałem mu tylko ćwiartkę HP.
Nice!
Nie, no. Ach, kurde.
Nice. Dobra, ja mam przyczółek teraz tutaj.
Kiwi, ja zaraz cię znajdę, okej?
Ja też idę do swojego.
Za chwileczkę. A może...
Nic nie znajdziesz.
Gdzie ja jestem?
Tu, tu, tu. No idź dobrze, dobrze, prosto.
Okay. O, Kiwi, cześć!
Elo.
Gdzie oni teraz są? Dobra, wiem, gdzie
Nie wiem.
No ja tam wszędzie.
oni są chyba. Chyba wiem.
Słyszę ich, słyszę ich.
Wiem, gdzie oni są chyba.
Tak, tak, na końcu korytarza.
Piu, piu, piu.
O! Oh my god!
A.
A!
Zaraz mnie ubiją. Chucken, trzymaj tam pozycję!
Obiłem ich, obiłem ich, ale nie, już zginąłem.
Dobrze. O nie.
Dobra, Max, idę po ciebie.
Nic nie idziesz.
Co to za wspinanie się po schodach?
A może ja tego akacza spróbuję? To byłoby spoko.
Cześć, cześć, Chucken.
Tam są, tam są.
Wiem, wiem! A!
Chodź tu!
O, z góry mnie zdjął,
Pomogłem komuś.
A, o dobra.
z góry! Uważaj.
Wiem, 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 wiem. A!
Jest! Jest!
Kiwi, jak ty to robisz?
Bo jestem po prostu dobry. <laughs>
Kiwi jest dobry.
I bardzo skromny do tego.
Kiwi, jestem szczęśliwy, że mogę być z tobą w drużynie. Naprawdę.
No, halo, gdzie?
Ja się czuję po prostu teraz nabuzowany, naelektryzowany normalnie. O, ty.
O, jaki headshot!
Max?
No nie.
Mam go.
Smutno mi teraz.
Są tam?
Bardzo. Są tam, są na końcu, uważaj.
Są. Trafiłem go kilka razy.
Nie!
Nice!
No Max, musiałeś.
<laughs> Chyba cię słyszałem, wiesz?
O nie, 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 nie mam ammo, okej. Aha, bo ja nie mogę teraz mieć amunicji, super.
To jestem ja, Chucken.
Okej.
Ale jest u góry.
Zostaje mi tylko jedna opcja.
Ej, co ty tu robisz?
Max, poczekaj chwilę.
A!
W miejscu.
Mam!
Oj, odrodziłem!
Nie!
Mam cię.
Odrodziłem! Zostaw tego granata!
<laughs> Co tu się dzieje?
Co to są za oszustwa jakieś?
Anti chce rzucić granat, uważaj.
Ile tu ciał?
Ale jeszcze, czekaj, bo teraz ty brodzę bez broni w ogóle.
Oh my god. Chucken, obroń mnie.
Nie wiem, czy zdołam.
Aaaa! Ubije mnie.
No, zginiesz w końcu.
Okej.
No nie!
Dobrze, Chucken. Brawo.
Ja do Maxa strzelam, strzelam, strzelam i nie mogę trafić.
Dostał główkę.
Będą próbować mnie zajść.
Ja nie wiem, o czym mówisz.
Będą próbowali mnie zajść na 100%. Jestem o tym przekonany.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Słyszę kroki.
Jestem przekonany, będą próbowali mnie zajść. Kogoś słyszę.
Tak?
Jej.
Yep. Mówiłem?
Na dole, na dole, na dole, na dole!
Wiem, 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 że na dole, no.
Gdzie na dole?
O, szedł znowu stron!
Nara!
Twoje prawo, twoje prawo, twoje prawo!
Uciekaj, uciekaj, Max.
Nara!
Chodź tu, chodź tu.
Uciekam, uciekam, uciekam stąd. <laughs> Jest jeden.
Ja wiedziałem, że to będziesz, halo.
Jeden pacnięty. Chucken, help me!
Biegnę, biegnę, zgubiłem się, jestem przy tych głośnych cośkach i one...
Help me, nie wiem, gdzie jest Kiwi teraz.
Głupie cośki.
Kompletnie nie wiem, gdzie jest Kiwi.
Fu, okej.
Ja szukam
Ja wiem, gdzie ty jesteś.
To?
toalety, bo Kiwi nie dał mi się
Aaaa!
Mam cię!
spokojnie odlać, więc no.
<laughs> Widział mnie. Widział mnie.
No oczywiście, że widziałem.
Jest w kibelku, jest w kibelku, widziałem.
Ktoś jest na drugim piętrze.
Tak, to Kiwi w kibelku siedzi.
A!
Uważaj, żeby cię nie zaszedł jeden. Nice.
Nice, Max.
Ała!
Jeden u góry siedzi, uważaj.
Tak.
Łe, dobra, chwila.
Jeden jest w kiblu.
Nie, Chucken!
Mam go!
No nie, Chucken headshota dostaje.
Ubiłeś go? Great.
Tak. O, kibelek w końcu.
Siedzimy tu, Chucken. Siedzimy tu, siedzimy tu.
Kibelek.
To jest nasz kibel. Idą tu! Chucken, oni tu idą! Oni tu idą!
Czekaj, daj mi załatwić sprawę.
Nie ma mnie tam, nie ma mnie tam. Cześć, Kiwi.
Oni tu idą.
Kurde.
Oni tu idą, uważaj.
Nie idziemy, nie.
Będą breachować, zobaczysz.
A co, wy w kiblu się okopaliście?
Ej, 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 Kiwi.
Maybe?
Nie.
Oj, w kibelku.
<laughs> Jak nam tu granata rzucą, jesteśmy zgubieni, Chucken.
Ja już wiem, co się kryje.
Max, jak to wygląda?
Czemu jestem bez
Tak,
Zobacz do siebie.
granata?
bardzo... A!
O, no jasne.
Dobra, mam jednego.
Wiem, że idziesz.
Bardzo taktycznie, nie!
Lewo, lewo. Je!
Dlaczego?
Dzięki. Na kibelku
Ej,
Przejęli kibel, przejęli kibel!
mnie zabił.
Przejęli kibel, Chucken.
Kurde. To mój kibel.
No, kto do mnie strzelał?
Nie przejęli. Kibel jest nasz.
Cześć.
Tu ty, Chucken, dobra, dobra, będą na dole, będą na dole.
Na górze, na górze, na górze, na górze, na górze.
Jest! Dobra!
Nie! No dwóch to za dużo.
Uważaj! Jesus. Uciekam stąd. Aaaa!
Dobra, nieważne, bo zginiesz zaraz.
Jak... Ej, Where
Shit.
Ej, ktoś jeszcze...
am I?
O, fuck!
Jest!
I hate
Dobra, Chucken mam.
Mają kibel. O! Nie! What the fuck, Anti?
Aha!
Coś ty zrobił! Jak mnie przestraszył.
Nie spodziewałeś się, co?
No nie.
W ogóle...
Dobra, są tam, Chucken. Help me.
Biegnę, biegnę.
Ja nie mam stąd jak wyjść.
Ja coś mam dziwne przeczucie, że Chucken będzie chciał od tyłu przyjść.
Czemu mi magazynek nie wypada? Halo, help! Idź stąd!
Jeden na górze.
Jeden na końcu korytarza.
Widzę, widzę go.
A.
Jest mój!
Nie, Max! No znowu po headshocie!
Jest mój. Dobra.
Ha,
Ha, no! Maloła, maloła! Biegnie w twoim kierunku!
Loa mam naprawdę? Nie, nie, nie mam, nie mam, nie mam loa.
Jak biegnie w moim kierunku? Co ty mi podpowiadasz tutaj?
No bieg w twoim kierunku. Fuck! No!
Jest!
<laughs> Goddammit.
<laughs>
Oh shit, what the heck?
Ah.
Kiwi, dlaczego ja?
A dlaczego nie?
Gdzie oni są? Nie widzę ich. Aaaa! No okej, Anti wiedział, że tu jestem, nie?
Dzień dobry. Nie, właśnie nie wiedziałem.
<laughs> A to nie ja.
Nie wiedział. O, cześć.
Cześć, Max.
Uważaj, uważaj, oni tam są.
Ha.
Jest jeden na dole!
Góra.
Jest! Uważaj!
O, kontroler mi się zbagżył.
Chucken, jesteś mój.
A nie, no Anti!
Nie, Chucken, brakamu!
Nice.
Jak mnie Anti niszczy teraz, nie?
Kurde, ja mam 1 HP.
Mam broń nareszcie normalną.
Anti, Anti schodzi z góry! Nice!
O, shit.
Nie!
Ja mam 1 HP. No dzięki. Dzięki.
Biegnij, Kiwi, biegnij!
Dzięki,
Czekaj, oni się sami
Oh shit, oh shit.
Max.
zabili.
Dzięki. Kurde. Ja ci się zaraz odwdzięczę.
Ty, gdzie wy jesteście?
Za tobą, Max, biegnie nożem.
O Jezu, dwóch!
Nie.
Ale jednego ubiłem, dobra.
Aj.
O Jezu, gdzie ja się odrodziłem? O, gdzie ja jestem? Okej, dobra.
Czyli podchodzi schody, schody, schody.
Za mną.
7 minut, 8 w sumie zostało do końca.
Nie, no
Mamy go, mamy go.
Jest.
Chucken.
Ale główka poszła. Nice.
Nice. Chucken to jest dobry gość.
Ja zmieniam broń, bo jakaś kijowa.
Nie!
Ja lubię tego akacza, spodobał mi się strasznie.
Ja mam MP5.
Jest spoko.
Nie, nie MP5, M4 mam. Co ja gadam?
Uuu, teraz wam powiem, że mam...
O, nie, nie, to ja, to ja, to ja, a ja.
Weź, no nie strasz mnie!
Te krzyki!
Nie, dlaczego?
Nice.
Dobrze, Chucken!
Drugi... Kurde.
Gdzie jest drugi? Gdzie jest Kiwi?
Tam gdzie ja...
A, gdzie ty jesteś? Ja nie wiem.
Tam gdzie jest ten długi korytarz z łazienką mi nie dobili, bo miałem 1 HP. Nice.
Oh god. Dobra, I'm in position.
Jezu, ja nie lubię tego miejsca.
Yeah, I'm here.
Chucken, I'm in position!
Ok.
Nie!
Jeden!
Coś tak czułem.
Idę zająć toaletę.
Jeden pacnięty!
Kibelku jest.
Giń! Cholera!
A, nie ma tak dobrze, co?
Ubił mnie, ubił mnie.
No nie, Chucken!
A, nie!
Double kill!
Dobrze, Chucken, jestem tutaj! Dawaj, chodź, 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 chodź! Chodź!
Run! Oni tam są!
Chodź, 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 szybko!
Muszę przeładować.
Chowaj się, no stoisz na środku drzwi, no!
Ej, Kiwi, mam plan. Chodźmy razem.
Jest tu, jest tu! Kurde!
Dobra, mam jednego.
Okej, dobra.
No nie.
Shit, man!
Ta panika, ta panika potem.
A!
Nice, mamy ich!
Za mną, za mną, za mną!
Dobra, czekaj na mam.
Aaaa! Kiwi poszedł.
God damn you.
Kiwi poszedł na double.
Ale to jest emocjonujące. Cześć.
Oj tak. Ej!
Chucken, no.
Nie, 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 nie.
Co ty tu? Co ty się pojawiłeś tutaj? To jest mój respawn.
Halo, halo. Ja się nie pojawiłem, to ty się pojawiłeś.
O, Chucken, widzę cię. Jest jeden, uważaj.
Gdzie?
Już go nie ma. <laughs>
Idę zająć toilet?
No już z formy wypadłem normalnie.
Idę zająć toilet, wow.
Zajmij. Zajmij, zajmij, zajmij.
Toalet.
Nice!
No mam cię!
Nożem! Nożem!
Zabiłeś go nożem?
Ta?
Nie, Kiwi się kampił, kurde, w kiblu i mnie nożem zabił.
Ja go?
Uważaj, Chucken, uważaj tam. Osłaniam się z dołu.
Mam cię, gnoju!
Brawo!
Dlaczego nożem? Halo!
<laughs> Nożem go zadźgałem.
Ej, what?
Przepraszam bardzo, ale ja myślałem, że noże nie używamy.
Zabiłem cię?
Możemy.
Nie używali...
No nie, no Chucken!
Aaaa! Ty!
Jak ty to robisz?
Anti zakaczem leci. Dobra, to nie używamy w takim razie, bo to jest taki, wiesz, instant kill w sumie.
Tak? Myślałem, że właśnie kilka razy trzeba uderzyć.
Zająłem kibel, Max?
Dobra, miej kibel. Czy gdzie on polazł? Tutaj chyba gdzieś.
Gdzie, jak ja stoję?
Anti!
Wow, żem się odwrócił z 360 stopni w pokoju.
Anti, gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tu byłeś.
Wow.
Max, zmieniłem pozycję.
Weźcie, bo mi się już ciepło robi.
No, odwracałem się.
Oh god.
Antimaloa jest w kiblu.
Naprawdę? Nie, ani razu nie trafiłeś.
No, dzięki, Kiwi.
Dobra, mam
What the heck? What the heck? Jezus Maria. Gdzie? <laughs> Jak wyskoczył z tego kibla.
No, Kiwi!
Nie! Tak blisko.
Kiwi, Max jest w toalecie.
Ja wiem, widziałem już.
Kibelku.
Jestem w toalecie, tak, chodźcie do mnie, wszyscy, naraz.
<laughs> Zabiję was i jego smród.
Wszyscy naraz.
Giń.
No nie.
Dobry position.
O, ty kurde, skubańcu jeden.
Cześć, Chucken.
Cześć, Max.
Nie!
Kiwi maloła, Kiwi maloła.
Tura. Jak ja mam loa?
Kiwi, nie masz loła, nie masz.
Znaczy, no, u mnie miałeś 0 HP.
Kiwi maloła? Gdzie on jest?
Nie.
Ej ty! Ej ty!
Dobij, nice.
Dobel! Nice!
Co ja?
Mamy ich.
Ty, no nie, no.
O mój Boże jedyny.
Max się rozkręcił tutaj normalnie.
Niszczymy niszczymy ich, widzę. Uuu, okej.
Jeden próbuje mnie zajść.
No Kiwi! No jakim cudem ja cię... O, Kiwi maloła, Kiwi maloła, idę po niego.
Aaaa!
To jest... Nie!
Idę po niego.
O god, ale ubiłem go, dobrze. Mam go.
Ale
SMG.
Kiwi!
nie tak łatwo się gra, powiem.
No, nie jest łatwo.
Kiwi!
Co?
Chucken za tobą!
Nie, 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 proszę poczekać chwileczkę, dobrze? Proszę chwileczkę poczekać.
Mam jednego? Jest drugi jest tam, na lewo ode mnie.
Dobra, biorę go. Biorę go na siebie! Jest!
Nie! Nice!
Idziemy. Idziemy.
Gra, kurde, drużynowa.
Tak jest, no bo to jest Team Deathmatch.
No. Masz loła, uważaj, Max.
Idą po prawej? Wiem. A, oh my god! Oh my god!
Nice.
Anti was puszuje.
Dlaczego?
Nice, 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 nice. A!
Poszuję, ta broń jest beznadziejna.
On raszuje!
Okej, nie, nie, nie. To nie było dobre.
Gdzie oni są? Gdzie oni są teraz? Nie wiem.
O, może to będzie dobre, dobra, zobaczymy.
Boję się, że nie zajdę.
A! Miałem loa.
Dobra, jest.
Miałem faktycznie loa.
Ja się może nie będę wychylał?
Wychylaj się, Chucken.
Mam loła.
No nie, no Max, no.
Ubiłem cię? No nawet nie wiedziałem, że cię ubiłem, dobra.
Ach.
O Jezus Maria!
<laughs> Zabijam.
Anti!
Siema, czy... A co?
Jak mnie przestrasz.
To ty?
Tak to byłem ja. <laughs> Jak Kiwi!
A, Chuckena mam.
To byłem ja.
To ty? A, bo zazwyczaj Chucken tu siedzi.
Tak. Nie
<laughs>
Poczekaj, poczekaj chwileczkę,
widziałeś, kogo zabiłeś?
Nie.
okej?
Usiadłem gdzie indziej.
Ty!
No nie! Celowany byłem jeszcze.
Cześć, Max.
A! Uważaj! Czekaj, jest tutaj! Jest tutaj!
Tak się nie robi!
Bierz go! Bierz go!
Tak się nie robi! Tak się nie robi, okej?
No, go nice.
Anti, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie,
Nie!
Ale fajną mam kryjówkę.
Chucken, Chucken, Chucken. Cześć. Cześć.
Cześć. Fajną mam kryjówkę.
Okej, dobra.
Ty, ja się boję.
To powinno...
Co byście wykombinowali? No nie.
Tak.
No! Zapraszamy do nas.
Wychylcie się.
To ja, ty, no nie strzelaj do mnie, to ja jestem.
Przepraszam, patrzyłem przez celownik.
Zapraszamy do nas.
Yeah.
Chucken, uważaj!
Jeden życie.
A!
<laughs> Jak?
No!
Ej!
Kurde.
Czemu ja się tu odrodziłem? Chamstwo.
Okej.
Nie wiem. No nie.
Double, kurna!
O, double kill, nice.
Kiwi, mam pytanie. Czego ty używasz?
Broni.
O!
O.
Maszynowych w dodatku. O Jezu, Chucken, sorry!
Ale w sensie w jakim sensie czego używam?
Sorry, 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 sorry.
Max, Max, nie strasz mnie.
Sorry, sorry. Nie zauważyłem niku za szybko, wiesz? O no, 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 no!
On tam są na końcu korytarza, mam loła.
Wiem.
Ubiłem kogoś chyba.
Dawaj go!
No nie.
Maloła, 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 dobij go.
No nie.
Mam go.
Nice.
Kurde.
Będzie za mną jeden, uważaj. Idę tutaj.
Ok.
Nie, nie ma go tu.
Nie ma.
Halo, gdzie jest ten shotgun? Dlaczego nie ma shotguna?
Shotgun!
Miałem loła.
Dobra, Chucken jest.
Fuck.
Chucken is dead.
Zginąłeś?
A, tak.
Dobra. Gdzie oni są teraz? To jest pytanie za 100 punktów.
Ty, Anti, wystraszyłeś mnie, ty.
Widzisz?
What the fuck?
Ty, what the fuck?
Co jest to?
Where are you guys? Hello?
I'm searching for ya.
My mamy teraz taktykę.
Kurde, ale głośne te silniki tutaj w tym. Czemu to jest takie głośne?
Szybko! A, na równo!
O, jak mi heada sprzedał! O kurde.
Jedziemy.
Mają dobrą pozycję teraz, Chucken.
O, cześć!
W kiblu?
Dobra, jeden poszedł, jeden na górze, jeden na górze!
Dobra.
Widzę.
Ła!
O, mam go. Za mną, za mną, Max za tobą.
Mam jednego.
Dobra, dobra, dobra. Uważaj, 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 Chucken. Uważaj, po twojej prawej.
Nie, Chucken!
Mam go.
Dobrze! <laughs>
I to ja, Kiwi.
Wiem.
Gdzie oni są? Yeah, Wiktory!
O, Victory.
Nie.
O, nice.
Nie.
Jest!
Nie.
Jesteśmy najlepsi, Chucken!
Oh, man. Ech.
No nie.
Aaaa, skończył się dźwięk, dlaczego? Jest, dobiliśmy ich. <laughs> Yeah.
Ta. Ile ja miałem killi? 33. Gdzie jest tabela?
Nie było tabeli, łeee.
Była tabela. Ja
A
Łe, no halo.
miałem 62, Maxplaier miał...
ja nie widziałem tabeli.
Max, ty miałeś 68, ja miałem 62, Anti miał
Była przez chwilę, ja przez chwilę.
Kto był najlepszy?
16, a Chucken nie wiem.
Kto był najlepszy?
Powiedziałem, spodziewałem się tego, że będę ostatni.
Okej. Mamy z głowy Team Deathmatch, moi drodzy, ale była jazda.
Je.
<laughs>
No.
Także dobra, to by było na tyle. Odwiedzajcie chłopaków na kanałach, macie linki w opisie i to by było na tyle. Dziękujemy bardzo, trzymajcie się, nara!
Siemanko.
Cześć, Jesus.